Dzień dobry wszystkim. Chciałam w imieniu tutaj y, Państwa wnuczków, naszym i wszystkich tu obecnych powitać Państwa bardzo serdecznie. Przepraszamy za te organizacyjne sprawy, ja co roku się powtarzam, znowu jest nam ciasno, ale mam nadzieję, że będzie bardzo, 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 bardzo przyjemnie. A dzieciaki już się nie mogą doczekać, żeby się przed Państwem zaprezentować, więc oddaję im głos.
Drogie babcie i kochani dziadkowie, bardzo serdecznie Was witamy i dziękujemy za poświęcenie dla nas czasu. Zebraliśmy się tutaj, by uczcić Wasze święto, Dzień Babci i Dziadka, oraz podziękować Wam za troskę i opiekę. To Wy zawsze opiekowaliście się nami, gdy zapracowani rodzice nie mieli czasu, by się nami zająć. Nigdy nam niczego nie odmawialiście i zawsze mieliście dla nas coś słodkiego, by nas poczęstować. Przygotowaliśmy dla Was nasze skromne występy, by choć trochę wszystkich gości rozweselić i zobaczyć uśmiechy na twarzach. Zapraszamy.
Dla babci czacze tańczymy na lodzie, dla babci czacze i, i tobie, dla babci czacze tak, a my życzymy i śpiewamy tak. Kochana babciu, żyj sto lat. Ciesz się wnukami i kochaj świat, kochana babciu, żyj sto lat. Śpiewaj z nami głośno cza, cza, cza. Dla dziadka czacze tańczymy na lodzie, dla dziadka tańczyć możemy i co dzień. Dla dziadka czacze non stop tak na wiatr, a my życzymy i śpiewamy tak. Kochany dziadku, żyj sto lat. Ciesz się wnukami i kochaj świat, kochany dziadku, żyj sto lat. Śpiewaj z nami głośno cza, cza, cza.
Bo babcia z dziadkiem to nasze skarby, malują uśmiech, buziacy i farby. Gdy dla nich czacze na soplach gra wiatr, a my życzymy i śpiewamy tak. Kochamy babciu, żyj sto lat. Ciesz się wnukami i kochaj świat. Kochamy dziadku, żyj sto lat. Śpiewaj z nami głośno cza, cza, cza.
Dzień dobry Państwu. Spotykamy się dzisiaj w wydaniu specjalnej Familiady z okazji Dnia Babci i Dziadka. Dlatego mam przyjemność przedstawić dwie szczególne drużyny. Przedstawiam Państwu drużynę pań z uliczki Babci. Proszę poszczególne babcie o przedstawienie się.
Ciężko pracuję, gotuję i sprzątam. Pierwsza wstaję raniutko, cały dzień się krzątam.
Krzyczę czasem, przyznaję niestety, ale wprost fenomenalne robię omlety.
Ja jestem wprawie całkiem młoda. Chodzę na wycieczki, czy deszcz, czy pogoda.
Dla mnie wesoły jest świat i wcale nie mam stu lat. Zobaczcie sami, tańczę disco z dziadkami.
Gdzie jest babcia? Powiedz mi. Szukam jej wszędzie, jest bardzo smutno dziś. Co mam zrobić? Martwię się. Czy ktoś pomoże? Czy ktoś pomoże mi? Uwaga, uwaga, babcia pilnie poszukiwana! Babciu ma, babciu droga ma, gdzie ty jesteś, powiedz mi. Bo ja bardzo kocham cię, bo dziś twoje święto jest i dlatego Chciałabym zjeść, bo ja bardzo kocham cię, bo dziś twoje święto jest i ciasteczko chciałabym zjeść. Babciu droga, wnuczka twoja, z prezentem czeka, na ciebie czeka tu. Dziś twe święto przecież jest i dziś twa wnuczka życzenia złożyć chce.
Uwaga, uwaga, babcia pilnie poszukiwana!
Dziękujemy. Zapraszamy na dowcip. Babcia mówi do wnuczka: Jasiu, umyj w końcu te swoje uszy. Ale czym, babciu? Jak to nie wiesz, że domestos zabija wszelkie zarazki?
Przychodzi dziadzio do apteki i mówi: proszę jakieś witaminy dla wnuczka. Jakie witaminy? A, B, C, wszystko jedno, mój wnuczek jeszcze nie umie czytać.
Babcia odpowiada przed sądem za kradzież artykułów spożywczych. Wysoki sądzie, usprawiedliwia się. Działałam pod wpływem lektury powieści kryminalnych. Ależ skąd książki kucharskiej? Tam przy każdym przepisie napisane jest: weź kilo mąki, weź kilo cukru, weź kostkę masła. No to brałam. Również przedstawiam Państwu drużynę panów. Proszę poszczególnych panów o przedstawienie się.
A ja jestem dziadek. A ja jestem dziadek Tadek. Ze mną sprzątanie to pyszna zabawa. Szczotka tańczy raz w lewo, raz w prawo, jakby tańcem też wyraziła. A odkurzacz, choć trochę uparty, nie pozwala sobie na żarty, tylko kurz posłusznie połyka.
A ja jestem dziadek Władek, taki dobry duszek. Już od samego rana biorę wnuki na kolana, uczę ich jeździć na rowerze, mówię im, kiedy najlepiej ryba bierze. I chociaż mam okrągły brzuszek, zawsze naprawię zabawkę i pójdę na huśtawkę. A ja jestem wesoły dziadek Romek. Mam na przedmieściu domek. W domku światło, wodę, gaz, zaśpiewam jeszcze raz.
Dziękujemy. Zapraszamy na dowcip.
Gdy za oknem zima, gdy śnieg biały pada, dziadek siada przy kominku, bajki opowiada. Dziadek siada przy kominku, bajki opowiada. Bajki opowiada. Bajki opowiada. O królewnie Śnieżce i o kocie w butach, który mieszkał dawno temu gdzieś na Bergamutach, który mieszkał dawno temu gdzieś na Bergamutach. Gdzieś na Bergamutach, gdzieś na Bergamutach. O dziadu Szewczyku, Jasiu i Małgosi opowiada dziadek bajki, kiedy wnuczka prosi, kiedy, kiedy, kiedy wnuczka prosi, kiedy wnuczka prosi, kiedy wnuczka prosi.
Dziękujemy, zapraszamy na dowcip.
Jeśli chcesz mieć Frankensteina twarz, kup Gillette i już ją masz.
Wchodzi babcia do lekarza. Czy czuje się najlepiej, panie doktorze? Zaszywa pan lekarza wczoraj zapisałem? Tak. A dieta? Czy je pan elektronicznie dziecko? Oczywiście przedwczoraj zjadłem kawałek gazety, wczoraj dwa guziki, a dziś odrobinę mydła.
Przystępujemy do zadawania pytań i udzielania odpowiedzi. Na pytania, które padną w całym programie, odpowiedziało sto losowo wybranych dziadków i bab, babci całej Polski. Teraz wasza kolej. Szanowne babcie i szanowni dziadkowie, po każdym pytaniu drużyna otrzyma punkt, jeśli wśród udzielonych odpowiedzi będzie ta prawidłowa. A zatem zaczynamy. Pierwsze pytanie dla dziadków. Proszę dokończyć zdanie.
Jakie nogi ma kłamstwo? Krzywe. Zgrabne. Czyste. Ponieważ nie padła prawidłowa odpowiedź, prosimy babcię o naradzenie się. Krótkie. Jest jeden zero dla babci i pytanie właśnie do nich. Co by było, gdyby babcia miała wąsy? To by się goliła. Niestety nie. To by spódnic nie nosiła. Niestety nie.
To by dziadkiem była.
Bra... Babcia Andzia odpowiedziała dobrze. dwa zero dla babci.
Pytanie dla dziadków. Co zrobiła babcia, kiedy nie miała kłopotu?
Skakałaby do góry z radości.
Niestety nie.
Poszła do sklepu.
Niestety nie.
Kupiłaby sobie grę.
Tak, dziadek Romek ma, Romek ma rację. Gdy babcia nie miała kłopotu, to kupiła sobie prosie. Punkt dla drużyny dziadków. A zatem dwa jeden dla babci. Pytanie dla babci. Jak babcia dziadkowi tak?
Wnuczek mamie.
Niestety nie.
Bo dziadek dziadkowi.
Niestety nie.
Dziadek babce! Brawo! Babcia Klementyna i cała drużyna babci. Trzy jeden dla babci.